Dobiegnę, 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 kurwa, dobiegnę, dobiegnę, daj mi go! Witaj sportowa Polsko, z tej strony Sadoś patrzący się w niebo, bo jest piękne słońce, które pulsuje. Tak, przecież można patrzeć na słońce, a to kolejny odcinek z GTA Vice City. Zauważyłem paczkę w Sunshine Autos. Cyk. Wow, mam 5 paczek na 100. Nie chce mi się ich szukać, naprawdę nie wiem, co one dają, ale nie chce mi się szukać. Halo, gdzie jest szef? Pozbierałem w końcu kasę, Boże święty, jestem zmęczony tym bieganiem. Patrzcie na to, widzicie to? Fajna szyba, ta górna. Znikające budynki. Tadam! Dobra. Potrzebowałem dużo kasy, aby kupić niektóre nieruchomości, także po pierwsze kupujemy salon samochodowy. Jest to nam potrzebne.
B.J. Smith, and you must be Mr.
Elo.
Vercetti.
A se plenisz.
Would you like the tour?
Might as well.
Well, I'm very sad to be selling the dealership to y'all. This is my first investment after I turned pro. But now it's time for me to move on.
You're leaving town. Not in too much of a hurry, I hope.
No, I'm just coming out of retirement and preparing for my future comeback. The business wasn't too strong, and my staff took it upon themselves to get a bit more creative with the generational wealth.
The fuck? Aha.
Obviously, I could wind down the business before handing it over. Hell, I could burn the place down if I wanted to. This is prime development land.
Oh, I wouldn't worry about any of that. This place seems perfect.
Yeah, it does. So I take it we have a deal.
No okej. Salon samochodowy zakupiony. Generalnie BJ Smith jest ciekawą postacią, bo jest on jakby wspomniany w GTA 5, wspomniany w ten sposób, że my mamy tutaj w ogóle jakieś misje, czy po prostu kupiliśmy nieruchomość i chuj. No nie gadaj. To wszystko? W GTA 5, tak jak powiedział, jest emerytowanym piłkarzem i zamierza wrócić. Dasz mi zapisać, głupia gro. I zamierza wrócić i w GTA 5 w Los Santos jest centrum rekreacyjne BJ'a Smitha, także i gra się tam w koszykówkę akurat, ale no, jakieś nawiązanie jest. Dobra, czy jest tu... Naprawdę? Po prostu kupiłem i koniec? Ej, no to bez sensu. To po co ja to kupowałem? Nie czaję. Co tutaj się znajduje?
Co i po prostu... Czekaj. Nie wiem. To są po prostu garaże dla... A, mam was! Tutaj jest. No nie... A, to są garaże po prostu dla mnie, okej. Ale co, że wyścigi? Serio? O mój Boże, nie mów, że ja mam wyścigi jakieś robić. Wpisowe, dobra. Załatw sobie szybki wóz i udaj się na miejsce startu. No niech będzie ten Infernus. Dobrze mówię Infernus, tak? Ta, Infernus. Dobra. Pojedźmy Infernusem na miejsce startu. O mój Boże, wyścigi. Uwielbiam wyścigi w GTA. Zwłaszcza w Vice City, które jest tak niesterowne, że... O. W sensie nie żebym nie lubił tej gry, ale sterowanie w tej grze jest tak koślawe, kurwa. Jest tu jakiś skrót? Mogę tędy przejechać, nie uszkadzając samochodu? Tak średnio, ale dobra. Tam była paczka? Nie, to był liść. Dobra. Karabin. Nice. Daj mi ten karabin. Ale no nie mów, że ja mam tam 4 wyścigi, kurwa, ukończyć. O Boże święty. Co ta gra ze mną robi? Naprawdę, chyba pod koniec tworzenia tej gry ludzie nie mieli pomysłu, co projektowali tą grę, nie mieli pomysłu, jak to kontynuować. Fuck. Gdzie ja jestem? Jak mam stąd wyjechać? Dobra, nieważne. Mapa. Muszę objechać tak dookoła. No cóż. Wydupiaj, zombiak. Drift. Dobrze, że Infernus jest w miarę skrętny i nie będzie mi tak przeszkadzało to. No może troszkę. Shit! No to fajnie. Zderzak już uszkodzony. Damage zadany. Dobra. Przejechać tędy, dookoła. Kurwa, mogłem tam przejechać od razu, a nie się bawić. I to jest to, że nie ma ten... Że nie można sobie jakby celu zaznaczyć. A te drogi w Vice City są i tak takie pojebane moim zdaniem. Nie wiem, dlaczego nie mógł być tu jakiś skrót zrobiony, cokolwiek. Tylko trzeba tak dookoła objeżdżać. Nie chcę, nie mam ochoty na muzykę, naprawdę. Wydupiaj mi z drogi, taryfiarzu. Dobra, widzę tutaj już jest aha, w drugą stronę, no to fajnie. Drift. O, same Infernusy. Dobra, jeden Infernus, Cheetah i jeden, którego nie kojarzę. Dobra, bawimy się. Proszę wypierdalać. Wow, jeden już wyeliminowany.
Cs. Wypierdalaj. Czemu tam był samolot? Wypierdalaj. O kurwa, jedzie. Dobra, to chyba nie będzie ciężkie. Gorzej jak mnie któryś wpierdoli. Jeb, ha, ha, ha. Ej, ale one są masywnie mocne. Kurwa. Jeszcze tam są takie upadki, jakbym tam został wepchnięty, to oj, oj, oj.
You'll pay for this.
Da, kit z wami, cwele. Wygrałem. To w sumie mogę nagrać takie pojedyncze wyścigi, dopóki nie dostaniemy tej ostatniej misji, takie króciutkie, jak nie wiem. Robię te misje dla tych działalności osobno. Zrobiliśmy taksówkę, zrobiliśmy lodziarnię. Z tego co wiem, mamy ten salon samochodowy. Nie wiem, czy te wyścigi zaliczają się jako misję dla tego salonu, ale niech będzie. Jesteśmy. Bawimy się po raz kolejny. Proszę wypierdalać mi z drogi. I tamten mnie prześcignął. A tamten mnie dogania. I karma. Dobra, nieważne, oni się pewnie wydupią po drodze i tak. O właśnie. Shit, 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 shit. Dobra. Mam pod kontrolą. Dziękuję, do widzenia. Panie władzo! Pan władza zobaczył nielegalne wyścigi, ale osrał kompletnie temat. No cóż. Ej, właśnie, pole position mogę tu kupić. Właśnie, przecież tu są te kluby w pierwszym mieście. Toż tutaj mogę coś kupić. Mogę spróbować przynajmniej. A to w następnym odcinku coś kupię. Dzisiaj skupmy się na tych wyścigach, jak już zacząłem. No jelo. Zrobione. Dobra, teraz wrócić jakoś do tego BJ Smitha. Znaczy, w sumie BJ Smitha tam już nie ma. On tylko się z nami przywitał i oddał nam klucze do tego salonu. Także do zobaczenia za chwilę przy kolejnym wyścigu. Dobra. O! A dobra, myślałem, że więcej ich tu jest, a to po prostu korek zrobiliśmy. Ten gościu już ma przesrane, w sumie ja też, bo jestem tuż za nim. Proszę wypierdalać mi z drogi. Wow. Kto ci dał prawo jazdy.
No to wypier... Mój Boże. Nie ma to jak ścigać się na cztery auta. W ciasnych uliczkach. Kurwa, jak mnie tam gonią. Dobra, już mnie nie gonią. Prześcignąłem cweni. Albo i nie, bo mnie goni. Dobra. Ja manewruję tymi klawiszami, o mój Boże. Bicepsy w palcu mi się robią. <laughs> Jezu. Oj, oj. Oj, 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 żeby nie było, że na ostatniej prostej mnie wyprzedzi śmieć. Czyżby? Tak! A żeby cię chuj strzelił. Dobra, nie ma ich. Uff. O mój Boże, gdzie oni wszyscy zniknęli? What the fuck? Widzieliście to? Na pewno widzieliście. Ej, gdzie ten... Dobra, nieważne. Jesteśmy. Ukończyliśmy to. I zawracamy z powrotem do salonu. Zgarniamy sobie kolejny wyścig. Zobaczymy. Może faktycznie te wyścigi mają jakiś wpływ na to. Chociaż śmiem wątpić, naprawdę. Śmiem wątpić. Ej, dobra, bo ja tutaj znalazłem... Ja pierdolę. Ja tutaj znalazłem ten... Listę poszukiwanych aut. No cóż. Czyli mam zamiast się ścigać, powinienem to robić, tak? No to fajnie. No w sumie... Czy mogę to zrobić? Chyba tak. Landstalker można poznać wszędzie, Stalliona to samo. Czemu Infernusa nie chcecie? Infernus jest zajebisty. Wróć! Ej, tutaj jest jakiś warsztat. A, to jest moje małe prywatne paint spray, tak? No to fajnie. Dobra, wyścigów jednak nie chcę, skoro tak. Dobra. Szukamy Landstalker. O! To chyba ten. Tam był Blista Compact jeszcze. Nie wiem, który to był. Dobra, to jest Ranger. To chyba nie było to. Rangera tam chyba nie było. A nie, jest. Dobra, fajnie.
Cyk. Wow. Prawie mnie zamknęło w środku. Sprawdź nam wszystkie, a czeka się bonus. Fajnie. Esperanto, nie wiem, który to jest. Idaho, nie wiem, który to jest. Blista Compact orientuje się. Landstalker orientuje się, który to jest. Stallion orientuje się. Ale ten drugi, trzeci to ja nie wiem. Dobra, Landstalker. Z Infernus to raczej nie. Nie, to nie był Landstalker. I to jest on! Kurwa, brać go! No nie! O, ty gnoju. Po stópkach mi pojeździł. Pojeździł. Mój Boże, to będzie najnudniejszy odcinek z tej serii.
Let's keep the traffic alive, eh?
Utkaj łeb tam. Kuźwa. To jest irytujące, że ja tak muszę szukać tych aut. Cóż to za auto? Esperanto. Do widzenia. Dobra, Esperanto mamy. <clears throat> O, Landstalker! Czajcie to? To jest kurewskie! To jest szmaciane. A jak będę ja chciał to znaleźć, to nie. Ni chuje. Nie chciałem nic kliknąć.
How am I supposed to finish my
No ale mniejsza.
Who needs guitars? We've got little computer synthesizer thingies.
O, ludzie się schodzą tutaj powoli. Fajnie. Dobra, mamy. No okej, mamy Esperanto. Zostało Idaho, Landstalker, Stallion i Blista Compact. Ja nie wiem nadal, który to jest Idaho. <gasps> Stój, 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 no kurwa stój! Pimpuj, pimpuj.
What you doing there?
Dobiegnę, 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 kurwa, dobiegnę, dobiegnę, daj mi go, daj mi to.
Ayúdame!
Wypierdalaj.
Help! Help!
Zamknij ryj, to już moje.
Kind of creepy.
Elo.
Nothing guy and group hug, but in real life, you're just plain creepy.
Mamy kolejny, fajnie.
You won't even tell us how old Jimmy is.
Auć.
All you
Dobra. I cykens. Został Idaho Stallion i Blista Compact. Blisty przez długi czas już nie widziałem. Nie rzucała mi się w oczy. Taksi. O ci za kurwi. O, ho, ho. No, chętnie się na tobie wyżyję. Jak wyleciał z tego auta dziwnie. Dobra, poróbmy sobie rampage'a w międzyczasie. Why not? Dobra, o, granatami. Sru. Ale strike, normalnie jakbym w kręgle grał. Jak oni przeżyli wybuch?
O. Boom. Boom. Dobra, wygrałem to. Essa. Za co to? Nie mam gwiazdki, odpierdol się. O, blista. A ogólnie, jakby kto pytał, skończyłem misję tego. Misję psa, dlatego mam armor na 150. Why not? To w tą stronę się jechało. Dobra, blista kompakt. Zostały tylko Stallion i Idaho. Jeszcze Stallion i Idaho. Idaho, Idaho. Odpierdala mi, bo się nudzę. Zamiast wprowadzić mnie normalnie do ostatniej misji, to muszę robić jakieś gówno. Ja chcę skończyć tą grę, bo mam jej kurwa dość. W końcu po długich petraktacjach, chyba tak się nazywa, nie wiem, co ja właśnie powiedziałem, ale mniejsza, znalazłem Stalliona. Byleby nim dojechać do tego. Byleby nim dojechać do salonu. I został tylko Idaho. A w radiu mówią coś o BJ-u, że wrócił do futbolu. Wow, dzięki. Fajnie masz. Wiecie co? Najpierw zrobię to. Essa. Teraz możecie mnie cmoknąć w dupę. Gdzie jest policja? Ej, oni tu byli jeszcze przed chwilą. Nieważne. Mam nadzieję, że jednak nie robię tego bez sensu, bo się zdenerwuję. Naprawdę się zdenerwuję. Dobra, Idaho jeszcze potrzebuję. No come on. W międzyczasie, jak już tu jestem. Za ile to gówno? Drukarnia za 70 koła, stać mnie. Uff. I to tyle?
O! Tu są misje do zrobienia też. To później. Na razie jestem skupiony jeszcze na tym jednym samochodzie, żeby znaleźć, odstawić. Tylko muszę go kurwa znaleźć. Gdzie jest to jebane Idaho? A, w końcu to mam. Jebać tą grę. Ogólnie zauważyłem, że tutaj jakieś zlecenia dla Kubańczyków są. Mam nadzieję, że to nie jest to, co muszę zrobić, żeby ruszyć fabułę dalej. Ja po prostu przegapiłem to jak ostatni debil, ale dobra, mamy ostatnie autko. Czy to było wymagane, aby mieć tutaj przychody? Bo to chyba o to chodzi, żeby mieć w czterech miejscach przychody. Wszystkie wozy.
I wouldn't do that.
Nice. Tak, są tam. O, widzę, widzę, widzę. Są. Kamera przenika przez plecy mojego ziomka. O! Tak jest. O to chodziło. O mój Boże. Jebać tą grę. Ile? 1500 tylko. Nie lubię tej gry. Jeszcze kolejne! Pierdolę. Dobra, wątek skończony. Nie będę tej gry przechodził na 100%. Zapisuję. Do widzenia. Nara.